Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie, bejott z tej strony, ósma pięćdziesiąt pięć, sobotni poranek. No i co, dzisiaj odcinek, w którym omówię sobie to, co wczoraj pojawiło się w evencie, pokażę wam, o właśnie, Ultimate Dynasties, no właśnie, jest, są ojcowie, są synowie, są też chyba bracia, tutaj też na pewno się pojawili. Ogólnie karty, wydaje mi się, z wysokiej półki i z niskiej. Troszkę brakuje tej takiej średniej półki, jeśli chodzi o właśnie ten event, a jako świeżo upieczony tata właśnie córeczki, która, która wczoraj się narodziła, myślę, że mam pełne kompetencje, żeby swoją opinię na temat tych dynastii wyrazić. Oczywiście to tak już pół żartem, pół serio. Ale na sam początek, słuchajcie, chciałem wam pokazać pewną ciekawostkę a propos pana Marcusa Rashforda, ponieważ spory był hype. Spory był hype na tego zawodnika. Zobaczcie, on teraz kosztuje dwadzieścia tysięcy monet, ale jak sobie weźmiemy, mm, sprawdzimy jego cenę w zestawieniu godzinowym z uwzględnieniem dnia wczorajszego, no to zobaczcie, on tam stał już piątek nad ranem, no cały czas w okolicach tych pięćdziesięciu tysięcy monet, no zamykał swoje widełki, prawda? No i wychodzi event, wychodzi event i Rashford spada na dwadzieścia tysięcy, nie? I można się zastanowić, o co tutaj chodzi. Dlaczego Rashford tak spadł? No to co, wyszła ewolucja, która nie pasuje pod Marcusa Rashforda? No więc wyszła ewolucja, prawda? Wyszła ewolucja, gdzie możemy lewego pomocnika zupgrade'ować, tak jak tu widzicie, Szoboszlai w tym wypadku. No ale wymagania max osiemdziesiąt dziewięć pace, a Rashford ma niestety dziewięćdziesiąt. Także proszę bardzo, na hypie wszyscy się przejechali tutaj, znaczy właściwie nie, przejechali się na, na likach, tak? Na tym, że, że coś wyciekło w temacie tego, jak będzie wyglądać to, ta ewolucja. Natomiast to też taka porada, że jeśli nawet inwestujecie w takie, w takie przypuszczenia, w takie sugestie, w te przecieki, no to jak się sprzedaje taką, taką kartę, to trzeba ją wystawić tak, żeby ona schodziła o osiemnastej czterdzieści przykładowo, tak? Czyli siedemnasta czterdzieści wystawić na godzinkę, żeby schodziła o osiemnastej czterdzieści, macie wtedy pewny zysk. A nie dziewiętnasta zero pięć, gdy już ludzie zobaczą, że <laughs> tego Rashforda się tam zrobić po prostu, po prostu nie da. No dobra, słuchajcie, Dynastia Ultimate, za chwilę oczywiście sobie tych zawodników zobaczymy. A propos Maldiniego, który wydaje się, no obok Zidana najciekawszą kartą, która tutaj się pojawiła. No właśnie tego Maldiniego można sobie dostać z zadań. Zobaczcie, ja tutaj mam skład, w którym wczoraj grałem akurat ProLaddera, jeden meczyk, yy, szczęśliwie wygrany. Yy, I tam bez ograniczeń można grać kartami, więc jak widzicie wypożyczenia Cafu, Jairzinho, czy też Ronaldinho, czy też właśnie Maldiniego właśnie sobie, właśnie sobie zastosowałem. Kapitalny, naprawdę kapitalny stoper. No i przepiękna sprawa a propos Maldiniego jest taka, że można go zdobyć za darmo, przynajmniej na wypożyczenie, prawda? No bo w Championsach nim grać nie będę, bo mam tylko tutaj dwa mecze wypożyczenia na nim, ale w różnego rodzaju turniejach jak najbardziej właśnie się pan Paolo Maldini tutaj nada. Dobra, wejdźmy sobie w zadania. No i słuchajcie, codziennie jak widzicie powtarzalne zadanie Dynastii Ultimate, jeszcze dziewięć godzin pięćdziesiąt siedem minut i dwa mecze. Paolo Maldini jest do zdobycia, do tego paczka dwa razy osiemdziesiąt jeden plus. Wystarczy rozegrać jeden mecz w dowolnym trybie Ultimate Team, żeby, żeby tego Maldiniego zdobyć. Na dwa mecze wypożyczenia. Do czego on jest potrzebny? Ano do tego, żeby zdobyć ym, jego, jego syna, czyli Daniela Maldiniego. Jaki ojciec, taki syn, tak zresztą to wyzwanie się nazywa i trzeba grać właśnie Paolo Maldinim wyjściowo jedenaście. Także to, co powiedziałem w sumie na początku, że nie będę grać Maldinim w Championsach. No, jeśli chcę zdobyć Maldiniego młodszego, no to, no to innej opcji tutaj po prostu nie ma. Nie wiem, czemu tutaj teraz wykrzeczyło mi się to menu, ale te wszystkie karty sobie, myślę, przejrzymy za chwilkę, po prostu jak wejdę już na Futbina i będziemy mieć podgląd na wszystkie karty. Do tego sporo paczek, trzy razy osiemdziesiąt cztery plus, czy też dwa razy osiemdziesiąt cztery plus tutaj są do zdobycia. Ja za chwilkę otworzę jeszcze paczkę ze sklepu za sto siedemdziesiąt pięć tysięcy monet. Tam to zobaczymy, może zapolujemy właśnie na jakąś kartę, kartę dynastii, ale najpierw przejrzyjmy sobie tych zawodników, którzy tutaj wyszli. Patrzymy po prostu po cenie. Tutaj są zawodnicy za dziesięć dwadzieścia tysięcy około, więc nie ma sensu aż tak bardzo im się w tym momencie przyglądać, bo no, są po prostu po cenie, po cenie foderu. Taka prawda, nie wiem, czy jakiekolwiek inne zastosowanie mają te karty, czy jakby jeśli jest ktokolwiek z was, kto mi pisze w komentarzu bejot, nie pomijaj takich kart, bo na przykład, nie wiem, one są bardzo ważne, bo przydają się do tego i tego. Napiszcie mi tak, jeśli coś takiego faktycznie jest, bo wydaje mi się, <laughs> że nie. Ym, dobra, mamy Timbera wreszcie, który, y, który cenowo faktycznie gdzieś y, usadowił się powyżej dwustu tysięcy monet. Y, Zane też już jakoś tam wygląda, Schlotterbeck, to też trzeba zerknąć. No Mendy jako bramkarz z e, oczywiście z Ligi Saudyjskiej za siedemnaście tysięcy monet też wygląda foderowo. Mendy jak wygląda niesamowicie. Furlong. No bo już Markus troszeczkę gorzej. Hernandez, Hernandez, y, jego brat jest w S B C, a ten jest normalnie na rynku transferowym. Reece James, Lauren James, Wirtz, ale ja nigdy Wirtzem grać nie lubiłem. Oberdorf na S P D, Haalanda też trzeba. O, dużo jest tych kart, kurczę, powiem wam szczerze. Dużo jest tych, dużo jest tych kart. Veron, Veron trzydzieści cztery, no tak, no trzydzieści cztery tysiące monet. Bo to jest typowy, naprawdę? <laughs> O matko. Larsson. On tutaj też tak cenowo to wygląda, że aż tak bardzo chyba się przyglądać tym kartom nie trzeba. Yy, aha, dobra, bo tu są dwie wersje jakby tego Verona, to jest też ta, ta inna kwestia, w porządku. Yy, Rivaldo, zobaczymy sobie w tej, w tej lepszej wersji.
Yy, Maldini trzy przecinek osiem miliona, ale to tak jak mówiłem, fantastyczna karta, no tyle bym na nią nie wydał po prostu, bo szkoda, nie wiem, jeśli masz cztery miliony inwestować w typowo w stopera, ale, ale na pewno jest, jest, yy, byłby przegoniony. Znaczy jest jeden, najlepszym, jeden z najlepszych środkowych obrońców aktualnie, to w ogóle nawet nie ma, nie ma dyskusji. Zizou, czy dostał spory upgrade w stosunku do swojej yy, karty zwykłej? No ja bym powiedział, że tak średnio, czekajcie, no bo tu ma, a nie, dwa cztery dziewięć dziewięć, dobra, widzę, że tutaj coś się mm, pobugowało. O, teraz, dobra, teraz już widać odpowiednio te statystyki. E, plus jeden do każdej statystyki, nie licząc z defensywy, bo tutaj dostał po plus trzy do każdej, także no. E, oczywiście Zinedine Zidane, topowy środkowy pomocnik e, w tym momencie. No, dużo alternatywnych pozycji nie ma, ale tak jak mówię, na S P bym nim grał, raczej nie w ofensywie typowo, chociaż słyszałem, że są takie gagatki, które, którzy jak mają takiego Zidana niewymiennego czy coś, to, to grają nim na ataku na przykład, nie. Dobra, Timber na S O, Playstyle plus slide tackle, dosyć mało przydatny, jeśli chodzi o wślizgi, słaby wzrost, metr siedemdziesiąt dziewięć, słaba sylwetka, przeceniony. Inaki Williams, no tempo znakomite, dobry playstyle plus Trivela, za osiemdziesiąt tysięcy naprawdę można o takim zawodniku pomyśleć. Rasmus Højlund cztery na cztery, strzał finezyjny, więc bardzo dobry playstyle plus, mimo tego, że te strzały finezyjne zostały znerfione, ale nadal są dosyć mocne, ale agility balance, no troszeczkę go w tym momencie, no odrzuca mnie od, od takiej bardzo pozytywnej recenzji tej karty. Leroy Sané cztery na trzy, trzy gwiazdki słabszej nogi, Trickster, Playstyle Plus, który aż tak bardzo przydatny nie jest. Dobra zwinność, bo dziewięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy monet, ale on ma taką sylwetkę, on niby unikalna, ale akurat większość unikalnych sylwetek bardzo lubię. W wersji dwadzieścia cztery, ogólnie w FIFA, tak jak w poprzednich latach, ale jakoś tej sylwetki do tej sylwetki Sané nigdy nie byłem w stanie się przekonać. Schlotterbeck, stoper, metr dziewięćdziesiąt jeden wzrostu, bardzo dobra sylwetka, dobre tempo, osiemdziesiąt dwa przyspieszenia, szybkość biegu osiemdziesiąt, lewa noga, playstyle plus intercept, osiemdziesiąt pięć tysięcy monet. Moim zdaniem wygląda bardzo ciekawie, jak na stopera z Bundes. Solidnie wygląda, nie wiem, gdzie tutaj jakieś jego większe mankamenty by się pojawiły. dziewięćdziesiąt sześć skoczności, więc no okej, no że, że co, że taki wóz z węglem, że taki Niklas Süle z poprzednich lat, jak tam kiedyś był w Showdownie do zdobycia chyba dwa lata temu? Nie, no bez przesady. Dobra cena. Fajnie wygląda pan Schlotterbeck. Ferland Mendy, no wiadomo, klasa sama w sobie, no złoty Mendy pewnie, złoty Mendy jeszcze pewnie można by grać parę miesięcy i by, i by nie odstawał, a tu Mendy osiemdziesiąt siedem, no chciałbym go trafić z wypożyczenia, jakby była taka opcja.
<laughs> Z, wiecie, z, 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 z paczki. A zobaczymy zaraz, jakie tam te paczki są promocyjne i sobie coś po prostu otworzymy na lepszy. No, no naprawdę, no w stosunku nawet do tej poprzedniej karty, no spory upgrade, siedemdziesiąt cztery wykończenia już w tym momencie ma, siłę strzału też osiemdziesiąt jeden, więc już no można nim nawet ofensywnie zaczyna, zacząć tutaj pomykać, <laughs> prawda? Jeśli chodzi o, o tego zawodnika. Playstyle plus slide tackle, a on na poprzednich też miał playstyle plus? A nie, nie miał, czyli dostał w tym momencie, dobra. Czyli tutaj dostał playstyle plus slide tackle. Akurat nie najmocniejszy, no, ale przynajmniej plus, prawda? Um, Aerial, czyli walka w powietrzu w przypadku Thurama, ale y, balans sześćdziesiąt cztery. No jak typowy napastnik ma dziewięćdziesiąt dwa wzrostu, no szału nie robi, nie? Prawda? Szału, szału, szału nie robi. To Hernandez, znowu kolejny znakomity lewy obrońca francuski. Quick step, ale on już quick stepa miał, nie? Nie miał. Ej, nie miał, myślałem, że miał. Rapid miał quick step zwykły, a tu proszę bardzo, czyli te karty podtrzymywały właśnie playstyle. Plus y, Reece James. I fajno, to no wiadomo, tutaj tam cena adekwatna w przypadku Hernandez. Oczywiście. Reece James, y, playstyle plus jockey, y, no tutaj on już miał jockey, dobra, czyli niektóre karty podtrzymywały, niektóre, jak widać, no tutaj no nic nie zmienili Reece'owi Jamesowi, oprócz tego, że dostał bardzo przyjemny, bardzo solidny upgrade, no i wygląda świetnie na tej prawej obronie. Troszkę tempa brakowało, prawda, tej złotej karcie, a tu osiemdziesiąt osiem przyspieszenia, dziewięćdziesiąt jeden szybkości biegu. Lauren James, która w złotej wersji wyglądała bardzo ciekawie ze względu też na swój playstyle plus Rapid pięć na cztery. Teraz też ma pięć na cztery, to Agility sześćdziesiąt sześć, no ale to ta, aż tak bardzo nie czuć, bo ma metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, wiecie, da się, da radę ją, nią się tam gdzieś obracać, także nieźle wygląda. Nieźle wygląda, chociaż to wykończenie osiem jeden, no troszkę, troszkę może odstraszać, ale zawodniczka, która robił młyn na pewno na skrzydle. Florian Wirtz, no nie specjalnie przepadam e, za tym e, zawodnikiem, sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy monet za niego trzeba wydać, ma Playstyle plus Incisive Pass, ale moim zdaniem dosyć karta przeciętna. Lena Oberdorf, świetne przyspieszenie, dramatyczna szybkość biegu, niska, yy, co to jest, pani Kante w spódnicy, prawda? Intercept nawet ma ten sam <laughs> playstyle yy, plus dwieście czternaście tysięcy monet, no, może, może w miarę adekwatna cena, yy, tak jak mówię, yy, jeśli chodzi o yy, jakby takie porównanie, no to taki N'Golo Kante z yy, Bundesligi kobiecej. Erling Haaland, yy, Playstyle plus Aerial, czyli też mu chyba zmienili, bo on miał acrobatic, prawda, na poprzednich swoich kartach. dwa trzysta szesnaście in-game statsów, czyli to jest, nie, przepraszam, dwa trzysta szesnaście to miał na tej karcie, a tu ma dwa trzysta pięćdziesiąt pięć oczywiście, więc yy, o, celność główek najwięcej dostał, <laughs> plus dziesięć do celności główek, także zobaczcie, nie tam, że mu dali, yy, że mu tutaj da, nie, czekajcie, jak tutaj jest dwa trzysta szesnaście, dwa trzysta pięćdziesiąt pięć, dobrze, zgadza się, po prostu czasem ten Futbin świruje. Nie tak, że mu dali tutaj, wiecie, plus dziesięć do balansu, nie, plus dziesięć do celności główek. <laughs> Także, no ten upgrade, no wiadomo, nie jakiś wybitny, ale dostał ciekawą zmianę na playstyle, prawda? Tutaj są te dwie wersje, prawda? Tych, tych ikon, ale w przypadku Verona, czy też Hagiego, cztery na cztery. No to też są takie ikony, wiecie, no. Yy, ikony takiego drugiego, trzeciego sortu. W pierwszej kolejności, jeśli gdzieś tam je traficie czy coś, no nie, jak już je, inaczej, jak już je traficie, to potem się pytacie czasami mnie na streamach, czy można zagrać takim Hadzim gdzieś tam w ofensywie, czy można na nim, na nim skład budować. No, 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 no można, no. Oczywiście, że można y, pograć nim na S P O gdzieś yy, i, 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 i bawić się nim całkiem przyjemnie, ale wiadomo, że wolałbyś trafić jakąś inną kartę potencjalnie, nie? <laughs> No i jeszcze Rivaldo tutaj do oceny. dziewięćdziesiąt jeden, Playstyle plus Technical, więc akurat nim bardzo fajnie można śmigać. No i ta cena też na to wskazuje, ale tutaj cztery na... Aha, bo tutaj dobra. Bo tu mam Playstyle plus Acrobatic na karcie osiemdziesiąt dziewięć i ma cztery na dwa, a tu ma już cztery na cztery. Stąd taka różnica w cenie, bo się zastanawiałem, dlaczego tutaj dwieście osiemdziesiąt tysięcy monet, a ten ym, y, ponad milion. Dobra, no to co? Czas na paczkę, słuchajcie, czas na paczkę. Pik osiemdziesiąt trzy plus się jeszcze tutaj w grze, w grze pojawił. No, okej, osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt cztery skład, ja robić go w tym momencie nie będę, bo po prostu, no chyba że coś, dobry, dobry foder z paczki wypadnie, to wiecie, potem na streamie się taki pik zrobi. Jeszcze Lucas Hernandez w S B C, stoper z P S G, jaki ma Playstyle Plus? Yy, ślizgi, no dali, dali tych ślizgów, słuchajcie, pełno. Dali tych ślizgów, słuchajcie, pełno. osiem siedem, osiem cztery, osiem sześć skład. Yy, a to nie jest, mówię, najlepszy Playstyle Plus dla stopera. No mogło być tutaj, mogły być tutaj lepsze wybory, jeśli o to chodzi. Skoczność dziewięćdziesiąt cztery, metr osiemdziesiąt cztery wzrostu. Yy, no w porządku, w porządku stoper. Ja lubię, lubię troszeczkę bardziej rosłych, no ale mm, stoperów, ale w przypadku tego zawodnika no metr osiemdziesiąt cztery plus dobre tempo, naprawdę solidne tempo, dobre statystyki defensywne, no bo i orientacja w obronie osiem dziewięć, odbiór piłki osiemdziesiąt dziewięć, podbijamy to jakimś playstylem plus i... E, przepraszam, e, podbijamy to oczywiście stylem gry, e, cień na przykład, no i, i już wygląda to dosyć solidnie. Ja tutaj w sklepie mam paczkę dwadzieścia razy osiemdziesiąt trzy plus, ale ją sobie zostawię na streama, a tutaj przy was otworzę paczkę jakąś inną i tutaj zastanawiam się jaką, czy tutaj tą za dwieście pięćdziesiąt tysięcy monet, czy może tą, gdzie mamy trzydzieści rzadkich złotych kart piłkarskich o cenie osiemdziesiąt, no chyba tą, bo ta jest, wiecie, wyświetla się tutaj, że jakaś eventowa, tamta tego, tej obramówki eventowej po prostu, po prostu tutaj nie ma, więc się chyba skupimy na paczkie, paczce podstawowej dynastii. No dwie ikony na wypożyczenie, do tego jakiś foderek, tutaj niby trzy karty piłkarskie, dynastia Ultimate, wybór jeden z dwóch, ale jak tu nie ma gwarancji overalla, że powyżej jakiegoś overalla, to wiecie, ja dostanę te karty, których nawet nie, na Futbinie nie omawiałem. Wiecie, co mam na myśli, także to jest ten minus. Dobra, paczka podstawowa dynastii, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy monet. Niech stracę, słuchajcie, niech stracę. No i zobaczmy, co my tu dostaniemy. To będzie zwykła złota karta Arsenal Little, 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 osiemdziesiąt sześć, ale do tego jeszcze jest karta dynastii trafiona. Um, Mendy, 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 Edward. Także, no zastanawiałem się właśnie, ta karta jakaś taka Inny kolor trochę miała, mówię, co jest, co jest? Czy to, czy to jednak dynastia się tu pojawi? No i się pojawiła. Dobra, to wszystko niewymienne do klubu. No i to jeszcze, jeszcze te ikony na wypożyczenie. No może coś by tutaj nam skapło któregoś razu. Ajajajajaj, Petr Čech czy Baggio. Ym, dobra, weźmiemy sobie Baggio. Może któregoś razu go gdzieś tam wykorzystam. No i druga ikona. Jajajajaj. Paweł Nedved, niech będzie. Jakby taki Gullit tu wpadł, to by się przydał do środka pola. Szansa oczywiście na to jakaś była, ale tym razem się jeszcze po prostu yy, nie udało. sześćdziesiąt zero w Champions cały czas jest. Oczywiście tym składem grać nie będę, bo nie będę grał tutaj wypożyczeniami, więc yy, Desailly oczywiście zostanie. Maldini pewnie zrobi out. Yy, I pogramy sobie Championsy dzisiaj, ale najpierw za chwilę jadę do żony, do szpitala. Wiadomo, yy, zobaczyć się z córeczką i z małżonką. Yy, dzięki za ten odcinek, trzymajcie się i życzę wam dobrego dnia.